Ostrzeżenie jest jasne i pilne. Wielu nie będzie w stanie znieść tego, co przyniesie dla ludzkości. Noce staną się coraz zimniejsze i potrwa to przez bardzo długi czas. Dziś przychodzę, aby podzielić się nowym niepokojącym ostrzeżeniem od Archanioła Michał, przekazanym katolickiej wizjonerce Luz de Marie de Bonilla 9 lutego 2024. To pilne wezwanie pokazuje, z czym ludzkość będzie miała do czynienia w przyszłości. Stajemy na progu czasów braku i duchowego oraz fizycznego zimna, które sprawdzi wytrzymałość ludzkości w sposób nigdy dotąd niewyobrażany. A Archanioł Michał ujawnił dwa rodzaje odzieży, jakie powinniśmy posiadać i nosić w tym czasie. Ponadto wezwał do modlitwy, szczególnie za cztery kraje. Zwróć uwagę na przesłanie Archanioła Michał. Umiłowane dzieci Najświętszej Trójcy, przychodzę do was z boskim posłaniem. Zostałem wysłany, aby obficie was błogosławić i wlać do waszych serc tak długo oczekiwaną pokój dla tych, którzy gorliwie go szukają. Aby ogrzać serca tych, którzy pragną miłości, tak też się stanie dzięki łasce, która mi została udzielona. Wiara jest jak silny i niezbędny filar w naszym życiu. Szczególnie teraz stajemy przed trudnymi czasami, kiedy nadchodzi wielka zmiana. Są tacy, którzy pragną wyzwać autorytet Jezusa Chrystusa, naszego duchowego przewodnika. Ważne jest, abyśmy byli gotowi, ponieważ jako uczniowie Chrystusa będziemy musieli stawić czoła trudnościom, które nas uformują, podobnie jak cenne kamienie są szlifowane. Musimy starać się błyszczeć wspaniale w imię Jezusa i pod opieką naszej duchowej Matki. Drodzy przyjaciele, zbliżamy się do trudnych czasów i braku. Dlatego zachęcam was wszystkich do modlitwy. Korea Północna przygotowuje się do spowodowania nagłego i nieoczekiwanego cierpienia dla ludzkości. Żyjemy w niepewnych czasach, gdzie stale jesteśmy wystawiani na wyzwania. Każdy aspekt naszego życia jest dokładnie obserwowany. Ci, którzy czują, że muszą się poprawić, powinni to zrobić dobrowolnie. Ilu z was słucha mojego wezwania, nie rozumiejąc go naprawdę? Niektórzy zachowują się jak faryzeusze, troszcząc się o innych, ale nie o siebie. Wielu z dumą myśli, że wie wszystko, ale ostatecznie będą sądzeni przez miłość, a nie przez mądrość. Noc staje się coraz dłuższa i trudniejsza, zwłaszcza dla tych, którzy wybrali drogę bez przyjęcia miłości naszego Pana i nie uznają naszej niebiańskiej Matki. Dla mistycznego ciała Chrystusa trudności rosną w obliczu stojących przed Nim wyzwań, głównie z powodu nowej duchowości, której nie mogą przyjąć bez poczucia winy. To droga walki, upadków, cierpienia. To droga bólu, którą musi przejść mistyczne ciało.
Umiłowane dzieci Najświętszej Trójcy, nadchodzi trudny czas. Słońce zostanie przysłonięte, a na ziemi spadnie niezwykły chłód, sprawdzając ludzkość w okrutny sposób. W obliczu ekstremalnego upału, z jakim obecnie mamy do czynienia, może to wydawać się niemożliwe, ale wkrótce nadejdzie intensywny mróz i powinniśmy przygotować się, gromadząc odpowiednie ubrania na zimę. Noce staną się coraz chłodniejsze i lodowate, a to potrwa przez znaczny czas. Kiedy to nastąpi, konieczne będzie posiadanie dwóch rodzajów ubrań. Ciepłego płaszcza, aby przetrwać zimno, jest to pierwszy rodzaj, który będzie waszą ochroną. Drugi to ubranie się w duchową zbroję wiary, nadziei i miłości. Schrońcie się pod płaszczem boskiej łaski, umocnieni praktyką modlitwy, przyjmowaniem sakramentów i miłością braterską. Ta odzież będzie waszym wsparciem. To właśnie te ubrania będą was naprawdę chronić i wspierać w czasach ucisku. Ci, którzy praktykowali miłość, pokój, nadzieję i miłosierdzie, zostaną oświeceni w tych ciemnych czasach. To niezmiernie ważne, abyśmy wzrastali w miłości, wierze i miłosierdziu, aby boskie światło mogło prowadzić tych, którzy pozostali wierni Najświętszej Trójcy i naszej niebiańskiej Matce, zamiast martwić się o powierzchowne rzeczy. Drodzy dzieci Najświętszej Trójcy i naszej niebiańskiej Matki, konflikt jest bliski i przyniesie niezwykłe cierpienie ludzkości. Ale nie wszystko jest bólem dla mistycznego ciała Chrystusa. Będziecie mieli niebiańskie wsparcie, pełnię darów Ducha Świętego i bezwarunkową miłość naszej niebiańskiej Matki. Będziecie mieć satysfakcję z życia jako prawdziwi synowie Najświętszej Trójcy, trzymając mocno waszą wiarę. Dlatego módlcie się pilnie, wytrwale i całym sercem. Módlcie się, aby nawet w ciemnościach mogli dostrzec poprzez owoce dobra i miłości bliźniego. Nieustannie módlcie się o waszą siłę duchową. Módlcie się, módlcie się za Argentynę, która stanie w obliczu ciężkich prób. Módlcie się za Chile i módlcie się za Japonię. Błogosławię Cię jako obrońcę tronu Ojca, święty Michał Archanioł. Zwróć uwagę na wyjaśnienie siostry Światła Marii. Bracia, Bóg Ojciec posłał swego Syna, Jezusa Chrystusa, aby nas odkupić z grzechu w najwyższym akcie miłości i miłosierdzia dla ludzkości. W obecnym momencie, kiedy ludzkość gardzi Najświętszą Trójcą i naszą Najświętszą Matką, oczekujemy, jak nam zostało zapowiedziane, oczyszczenia ludzkości. Tylko że ludzkie stworzenie nie chce zdać sobie sprawy z tego, czym będzie to oczyszczenie. Żyjemy już w oczyszczeniu i widzimy, co dzieje się w różnych krajach świata, ale nie zwracamy uwagi. Święty Michał powiedział mi, że to, co się zaczęło, nie zatrzyma się, ale wręcz wzrośnie, a widmo konfliktu nadciągnie wkrótce, wraz z głodem i nowymi chorobami.
Dlatego świętego Michał poprosił mnie, abym rozpoczął modlitwę sercem, naprawiał własne grzechy i grzechy całej ludzkości, mówiąc: Pan i mój Boże, uznaję siebie za grzesznika. Proszę o przebaczenie moich grzechów i grzechów ludzkości. Nie zasługuję na Twoje miłosierdzie, ale Cię błagam. Spójrz na mnie swoim nieskończonym miłosierdziem, a ja będę walczył ze wszystkich sił, aby wytrwać w wierze w Ciebie. Amen. Materiałowe bogactwa nie mają mocy chronić Twojej duszy, tylko poprzez duchowość znajdziesz schronienie przed niezliczonymi katastrofami, które stoją przed nami i zasłonią ziemię. Dlatego proszę, abyś każdego dnia poświęcał czas na modlitwę i zbliżał się do Ojca Niebieskiego z pokorą i zaufaniem, oddając Mu wszystkie swoje troski i pragnienia. Módl się z oddaniem różaniec, gorąco odmawiaj koronkę do Bożego Miłosierdzia i pozwól, aby Słowo Boże przeniknęło do Twojego serca, oświetlając Twoją drogę i umacniając Twoją duszę. Módl się z wiarą. Archaniele świętego Michał, dzielny obrońco niebieski, przychodzimy do Ciebie w tym trudnym czasie. Prosimy, abyś Ty, wojowniku niebios, stał u naszego boku w walce przeciwko siłom ciemności, które zagrażają naszemu pokojowi i bezpieczeństwu. Jesteś naszym bezpiecznym schronieniem, naszą niezachwianą nadzieją wobec złośliwych zamysłów wroga. Z pokorą i zaufaniem prosimy Wszechmogącego Boga, który panuje nad wszystkimi królestwami, aby posłał swoją boską pomoc, aby chronić nie tylko nasze życia, ale także nasze narody. W tym kluczowym momencie zwracamy się do Ciebie, świętego Michał, jako do przywódcy niebieskich zastępów i prosimy, abyś z Bożą nieskończoną mocą interweniował na naszą korzyść. Wypędź bez strachu złego szatana i wszystkie złośliwe duchy, które jak choroby przemierzają świat, szukając zniszczenia dusz. My, jako jedno lud, błagamy o Twoją interwencję, abyśmy zostali oszczędzeni przed tą straszną zimą. W imię naszej wiary i boskiej opieki wołamy o nieprzeniknioną barierę, która będzie chronić nie tylko nasze ciała, ale także nasze serca i dusze. Umocnij nas, święty Michał, abyśmy stawali się odporni na pokusy i zło, które nas otaczają. Amen. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, udostępnij ten film swoim bliskim. Zostaw lajka i komentarz poniżej. Niech błogosławieństwo Pana Jezusa Chrystusa i Matki Bożej będzie z nami.